Yo, yo, GTA 5, FiveM Roleplay, trzeci odcinek, Fake Police. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Tak, kolejny dzień podszywającego się policjanta, Kian, numer znaki 54. Na tym serwerze jest bardzo fajna technika. W momencie, gdy się biega, to się chwyta za radio. Pod shiftem. <laughs> Także fajowsko, fajowsko. Można biegać i od razu na radio mówić. I podczas przebierania się zaszedł problem z ramionami i wystaje trochę z tyłu, także trzeba się udać do marketu. <laughs> Tak. Dobra, czysto tutaj w sklepie, nie ma żadnych podejrzanych.
Jesteś kurwa pierdolnięty człowieku, czy...
No, dobrze, tutaj panowie mi grożą w sklepie, także bym prosił o podjazd, bo tutaj panowie w czerwonych kurtkach mi grożą śmiercią, można powiedzieć, także bardzo bym prosił o przejazd tutaj. Sklep obok komendy, nie ma problemu, tutaj obok mostu, obok niedaleko, ależ tudzież parkingu głównego, także ależ bym prosił o przyjazd jednostki wspierającej mnie, gdyż ponieważ ależ jestem zagrożony przez dwóch osaczających mnie panów.
Chuj, że wszyscy państwo są na Pacyfiku, ale...
Tak, tak, słyszę, a na Pacyfiku jesteście, a dobrze, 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 nie będę wam zawracał głowy w takim razie.
No i teraz...
Dobrze. <clears throat> W czym mogę pomóc?
Dobra, pierdolę, idę sobie. Ja nie wiem.
No, powijamy go.
Panowie odpuścili kontrolę. Czemu mi się ręka przykleiła do tego radia? Muszę ręce zmienić. Szybko, szybko. Gdzie tu jest ramię? Jest ramię, dobra. Nie spodnie. Ramiono. Medycy przyjechali. Dobra. 10-4, 10-4, ruszam w pogoń.
Przebieraniec.
10-4, 10-4, o, zatrzasnęło się, 10-4.
Przebieraniec. Ty przebieraniec.
Łeb masz przebierany, dobra.
Dobra, wsiadaj.
Zatrzaśnięte pojazdy.
Mój zaparkowany Mercedes.
Mhm. A nie widzieli państwo tutaj takiego czerwonego pojazdu?
Rama?
Jakiego?
Czerwonego jeepa typu Mustang.
Ty przebieraniec.
Nie, nie widzieliśmy.
O, ten pan właśnie przed chwilą wrócił z napadu na bank, także proszę na niego uważać, to jest niebezpieczny ewenement.
Przebieraniec. Przebieraniec. Chodź na chwilę, podwiozę cię.
Słucham. Dobra, taki się oszust jest zupełny. Panowie, widzieli panowie tego czerwonego?
Nie.
Ogarnąć
Cholera, musimy tu...
Ja nie widziałem.
ciężkiego. Ty przebieraniec, ogarnij się.
Dobra, weź gościu, nikt cię nie lubi, idź stąd sobie, a nie tu blokujesz przejazd. Dobra, panowie. Proszę pana, ten pojazd należy do pana, czy do kogo?
Kurwa,
Co?
O który pojazd pyta?
No ten biały.
A nie, tak, to...
Bo ten pojazd pochodzi z kradzieży, proszę pana. Ja go muszę zarekwirować. Proszę otworzyć. Bo to trzeba sprawdzić. Proszę pana, pan to tworzy. Kolego, kolego. O, przepraszam, przepraszam, najmocniej. O, halo.
Halo?
Proszę pana, pan jest John Wilson?
Pewnie.
Pan jest John Wilson?
No.
A mogę pana dowodzić?
Zależy.
Dlaczego?
Od tego, dlaczego szukasz Johna Wilsona.
John Wilson jest poszukiwany ze względu na napad na bank Pacific Standards.
A, to nie jestem John Wilson.
Także, no, tak pokażesz, to ci daję po prostu spokój, nie?
No jestem braciak, nie widać po rejestracji?
Czym pan jest?
No braciak.
Jakim braciak?
No po rejestracji widać przecież.
A, już sprawdzam.
Ty, przebierany policjant. Chodź na chwilę.
Nie wiem, tu ci panowie czerwoni za mną jeżdżą i udają Greka cały czas, także nie wiem, co oni sobie myślą.
A że to tak zwany fake police?
Tak, no przebierał się przed chwilą tam w sklepie.
Fake police to u ciebie w domu. O, łeb ci się przebierał w sklepie. Halo? Halo? Ej, ej, ej. Ziomeczku, ziomeczku. Hej.
Ziomeczku, nie mam czasu.
Nie ma problemu. Dobra. 10-4. Biegniemy. Szybko, szybko, bo zamknie. Dobra. Biegniemy. Szybko. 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 Cyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Ruchy, ruchy, ruchy. Dawaj, ruchy, ruchy, ruchy. Dobra, biorę. Dobra. Gdzie jedziemy? Dawaj, dawaj, gazu, gazu, gazu. Szybko. Nie ma chwili do stracenia. Szybko. Szybko. Nie ma chwili do stracenia. Szybko. Szybko. Szybko.
Police Department.
Ty, fake policjant, ty, mordo.
Szybko.
Ogarniesz tego fake policjanta, czy nie?
Szybko. Na akcję.
Panie zapancerzony, to jest fake police.
Ty.
Dlaczego tu wsiadasz?
Ten drugi to fake.
To jest fake policjant, ogarnij go.
Szukam.
Wysiądź stąd.
Szybko, szybko. Szybko. Napad.
Weź go tam na napad, tam go ten.
Szybko. Szybko, na napad.
No, wysiadasz stąd czy nie wysiadasz? Czy mam cię rozstrzelać?
Słucham.
Pajacu.
Szybko. Na napad. Szybko. Na napad. Halo. Rozjechali się. Szybko. Szybko. Szybko.
Kurwa, myślałem, że on pojazd.
Na napad. Szybko.
Czekaj.
Pa, helikopter leci po ciebie.
O, dobra.
Szybko.
Hop.
Na napad. Szybko.
No to wysiadł idiota.
O!
O.
O, szybko. Na napad.
Jeździ po nim.
Nie jeżdżę, kurwa, on sam się kurwa przewraca jak gdyby.
O! Dobra. O!
Nie, ja przejechałem kurwa koło.
Po nim jedź.
Dobra, masz majorę, wszystko nagrane.
Przebierz.
Ej, kolego, kolego, dawaj na napad, dawaj na napad, bo mi uciekł.
10-20, jak sytuacja?
Szybko na napad, otwieraj drzwi.
No.
Francesco, weź
Szybko, otwieraj.
No wiem.
zawijamy tego.
Szybko. Szybko, otwieraj. Szybko.
Proszę pokazać legitymację.
Dobra, na komendzie zostawiłem także za mną na komendę.
Proszę legitymację pokazać.
Na napad.
Wysiadasz, albo cię odpierdolę.
Dobra.
Masz 3 sekundy. Raz.
Dobra.
Ręce do góry. No, zakuj go.
O cholera. Ale akcja.
Dobra, weź go wsadź na te kanapy, jedziemy.
Dobra. 10 4 dla 10 5, 52, Kian numer znaki 54, już tutaj pożywają jeszcze cholera.
Może go zawieziemy policji.
Nie no, dobra, odkuj go i wsiądź z nim, bo ja coś jestem.
Cholera. Cholera.
Odkuj i wsiądź. No.
I wsiądź.
Cholera, ale jazda. Dobra, jedziemy na napad.
Sąsiad chuj.
Dobra.
Jedziemy na napad, szybko, szybko, bo uciekną napastnicy, szybko.
Jedzie.
Wie, że i tak będziemy go gonić do końca.
Szybko, szybko, policja. Szybko. Stop, szybko, szybko. Dobra. Ja pierdzielę, czemu te typy ze mną jeżdżą cały czas. Ale jazda. Szybko, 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 szybko.
Policjant, fake policjant.
Wyjazd mi stąd, łysy.
Szybko.
O.
Łysy fake policjant.
Już nie. Jaką masz drugą?
XD. O, jak słyszę cały czas, ale jazda.